Zgodnie z artykułem 130 Konstytucji prezydent Rzeczypospolitej Polskiej urząd obejmuje w momencie złożenia ślubowania przed Zgromadzeniem Narodowym.
Proszę pana prezydenta o powtarzanie za mną roty przysięgi. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
uroczyście przysięgam,
uroczyście przysięgam,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji,
będę strzegł niezłomnie godności narodu,
będę strzegł niezłomnie godności narodu,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Karol Tadeusz Nawrocki, złożył wobec Zgromadzenia Narodowego przysięgę przewidzianą w artykule 130 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Jak można zauważyć, nie wszyscy posłowie i senatorowie klaskali, co pokazuje, że kohabitacja prezydenta ze stroną rządową może być trudna. Po ślubowaniu prezydent Karol Nawrocki wygłosił pierwsze przemówienie w tej roli, będące swoistym jego expose.
Mamy, drodzy Państwo, jako wspólnota narodowa właśnie tę wielką wartość przywiązania do wartości i tożsamości chrześcijańskiej. To nie powinno się zmieniać, a w wartościach chrześcijańskich miłość i miłosierdzie do drugiego człowieka jest jednym z podstawowych elementów. Ale te wybory i 1 czerwca wysłały także silny głos suwerena do całej klasy politycznej, wybierając mnie na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. To głos, że dalej tak rządzić nie można i że Polska tak dzisiaj wyglądać nie powinna. To, drodzy Państwo, głos Polek i Polaków. Głos Polek i Polaków, że chcą, aby politycy spełniali obietnice składane w czasie kampanii wyborczej. 1 czerwca to wyraźny sygnał, że Polacy chcą wypełniania obietnic wyborczych, chcą wybierać swojego prezydenta w poczuciu wolności i nie ulegną propagandzie politycznej. Mówię to, szanowni państwo, tylko dlatego, bowiem 1 czerwca jeszcze raz wszyscy przekonaliśmy się, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Musi być tylko i aż po prostu głosem obywateli i obywatelek Rzeczypospolitej, nikim więcej. Ja jako prezydent Polski będę głosem narodu polskiego i takie mam przed sobą zadanie.
Prezydent Nawrocki momentami wzywał do zjednoczenia ponad podziałami partyjnymi.
Szanowni Państwo, stoję przed Wami świadomy wielkiego zadania i ogromnej odpowiedzialności, jaka przede mną staje, ale stoję tutaj w polskim Sejmie świadomy także podziałów w polskim życiu politycznym, w polskim życiu społecznym. Chcę jasno zadeklarować, że swoich decyzji nie będę podejmował zgodnie z tymi podziałami i zgodnie z podziałami politycznymi, tylko wbrew tym podziałom, podejmując zawsze decyzję, która odnosi się do głosu narodu polskiego, a nie do politycznych czy partyjnych emocji. Te mnie przez 42 lata nie interesowały i nie będą mnie interesować jako prezydenta Polski. W moich decyzjach będę głosem narodu, wiernym swojemu programowi. To, drodzy Państwo, wszystkim gwarantuję.
Dało się jednak odczuć, że prezydent zamierza wspierać narrację dzisiejszej opozycji.
Drodzy Państwo, Polska musi wrócić na drogę praworządności. Dzisiaj Polska nie jest na drodze praworządności, bo ciężko nazwać praworządnym państwo, w którym nie działa i nie funkcjonuje legalnie wybrany prokurator krajowy, w którym artykuł 7 Konstytucji mówiący, że organy władzy państwowej muszą działać na podstawie i w granicach prawa, jest niestety regularnie łamany.
Nowy prezydent zapowiedział starania na rzecz realizacji pierwotnego programu budowy CPK oraz wypracowania do 2030 roku nowej konstytucji. Na zakończenie nawiązał do myśli wielkich Polaków.
Jesteśmy Polakami i mamy obowiązki polskie. Chyba nikt w tej Izbie nie ma wątpliwości, że jesteśmy Polakami i mamy obowiązki polskie. Józef Piłsudski mówił, że niepodległość nie jest nam dana raz na zawsze. Dzisiaj czujemy to bardziej niż kiedykolwiek, bowiem za naszą wschodnią granicą toczy się wojna, a Polska musi trwać wiecznie, jak mówił Wincenty Witos. Mówią z innych perspektyw, niejako jednym głosem, drodzy Państwo. Wrażliwości społecznej możemy się uczyć od Wojciecha Korfantego, który przypominał, że główną funkcją państwa jest służenie. My jesteśmy tu po to, żeby służyć polskim obywatelom i służyć ludziom. I ja jako prezydent też nie jestem od niczego innego.